Michał Rusinek, Księga Potworów. Strach. Strach ma być może wielkie oczy, lecz gdy kto spojrzy z innej strony, z pewnością faktu nie przeoczy, iż oczy owszem, lecz ogony, czułki, przyssawki, parzydełka, niby odnóżki, niby butki, pyszczki, odwłoczki i skrzydełka ma strach niegroźne i malutkie. Bazyliszek. Według niektórych bajek wykluwa się on z jajek. Gdy jeszcze siusia w pieluchy, zajmują się nim ropuchy. A potem rośnie wciąż jak wielki, gruby wąż. Kto? Jak to kto? Bazyliszek, potwór i groźny opryszek, co wzrokiem w kamień zamienia w dodatku z zaskoczenia. I z buzi mu pachnie nieładnie. Na kogo chuchnie, ten padnie. Przez swoje mankamenty przyjaciół ma głównie padniętych. Więc bazyliszek smuci się i wścieka, bo chociaż inni go obchodzą, to raczej z daleka. Centaur. Centaur, pół koń, a pół człowiek. Czasem zarży, a czasem coś powie. Czasem puści się w las galopem, czasem pomknie gdzieś autostopem, czasem żywić się będzie sianem, czasem drogim francuskim szampanem, czasem da sobie przykuć podkówki, czasem trudne rozwiąże krzyżówki. Jakby centaur odpowiedzieć miałże na pytanie, kim jesteś, centaurze? Cerber. Źle się mówi o Cerberze na Facebooku i Twitterze, że wyraża się nieszczerze, zachowuje się jak zwierzę, wydłubuje z kołder pierze, tłucze miski i talerze, pisze RZ w słowie świeże, a Z z kropką w bohaterze. Brzydko beka przy deserze, głośno chrapie na operze, zwą go puszkiem w H Potterze, brzydkie pryszcze ma na cerze, mieszka w bloku na parterze, kiepsko jeździ na rowerze. Mówiąc szczerze, ja nie wierzę w takie bzdury, mój Cerberze. Chimera. Będę z wami szczery, nie są lubiane chimery. Ludzie sądzą, że chimera to postać raczej nieszczera. Bo niby jak ma być szczery ktoś, kto natury ma cztery? No dobrze, przepraszam, trzy.
Lwa, węża i kozy. Lecz lwy nie widzą kuzynki w chimerze. Cóż z ciebie za dziwne zwierzę? Pytają ją kozy i węże. Co konsekwencje ma tę, że chimera ryczy w gniewie. Kim jestem, sama nie wiem. Cóż, idzie na druk rozstaje, gdzie chimeryczna się staje i klnie pod nosem cholera. Taka już jest ta chimera. Dżin. Dżin jest mocarny wielce, choć mieszka w malutkiej butelce. Ma w niej pokoik maleńki i łóżko w czymś na kształt wnęki i lustro w maciupkiej łazience, gdzie swej szerokiej szczęce przygląda się, siedząc w wannie. I sprawdza bardzo starannie, czy każdy ząb jest czysty, bo dżin boi się dentysty. Myj zęby codziennie, dżinie, a strach przed dentystą ci minie. Natychmiast wyjdziesz z butelki i czynów dokonasz wielkich. Elf. Hej, elfie, czy zrobisz sobie ze mną selfie? Wiem, że powinno się mówić selfie, ale wtedy bez rymu byłby ten wierszyk elfi. Gnom. Gnom ma naturę złom, a poprawnie złą. Przez istotę tą, a poprawnie tę, z przerażenia drżę, bo choć mała jest, umie kopnąć fest. Goblin. Gobliny mają zakłopotane miny, gdy czasami myli się je z gobelinami. Gremlin. Gdy ci się zepsuje rower, budzik lub komputer, lub gdy inne sprzęty nagle okażą się zepsute, przyjmij, że to pech lub twoja własna wina, a nie zwalaj nigdy winy na gremlina, bo taki gremlin, oskarżany bezpodstawnie, może coś naprawdę zepsuć i to bardzo sprawnie. Harpie. Nie bardzo wiem, co robią harpie. Podobno jedna drugą szarpie, krzycząc, kto ma tak piękne szpony, jest do szarpania wręcz stworzony. Po chwili druga pierwszą szarpie i tak spędzają swe dni harpie. Raz są szarpane, raz szarpiące. Aż w końcu robią się ciut śpiące, gdy zapadają w sen nocami, śni im się, że są harpunami.